Trzeci tom, 12 listopada 1899. Jezus pozwala Luizie zatrzymać karę, która miała spaść na ziemię. Dziś rano przyszedł mój ukochany Jezus i przeniósł mnie poza moje ciało. Ujrzałam, że coś miało spaść z nieba i trącić ziemię. Byłam tak przerażona, że krzyknęłam i powiedziałam: nie, nie, Panie, co robisz? Ile będzie zniszczeń, jeśli to się stanie? Mówisz mi, że mnie kochasz, a chcesz mnie przestraszyć. Widziałeś te zniszczenia, nieprawdaż? Nie rób tego, nie, nie, nie możesz tego zrobić, bo ja nie chcę. Jezus zaś, pełen współczucia dla mnie, powiedział: Córko moja, nie lękaj się. A w dodatku, czy kiedykolwiek chciałaś, żebym karał? Kiedy karzę ludzi, nie mogę pokazać ci niczego, bo w przeciwnym razie związujesz mnie wszędzie. Cóż, napełnię twoje serce siłą i sprawię, że wynurzy się z niego jakby pień, tak, aby mógł zatrzymać to, co widzisz. Potem wleję w ciebie tak wiele łask, aby móc wyżywić siebie i moje dzieci. W tym momencie wyszedł z mojego serca jakby pień. Na szczycie tego pnia znajdowały się jakby dwie gałęzie w formie wideł, które wznosząc się w powietrzu zabierały do środka to, co miało spaść z nieba. W ten sposób się to zatrzymało. Tylko w odległym punkcie wydawało się, że dotyka ziemi. Potem znalazłam się w sobie i poprosiłam Jezusa, aby dał się przebłagać. Zdawało się, że raczej się podda, tak iż przekazał mi boleść krzyża. Potem zniknął.